I rachunkowość na Uniwersytecie Gdańskim. Zawodu uczyła się w dużej firmie w Trójmieście. Zgłębiała tajniki księgowości, nabierała przekonania, że po pierwsze trzeba się usamodzielnić, po drugie prowadzić działalność na własny rachunek, a ponad to wszystko stworzyć firmę na miarę potrzeb i wyzwań nowej rzeczywistości gospodarczej. Wychodząc z tych założeń i opierając się na bazie wieloletnich doświadczeń zawodowych, stworzyła Opti Way, nowoczesne biuro rachunkowe w Straszynie, łączące zalety biura tradycyjnego i internetowego. Od początku największy nacisk kładła na słowo nowoczesne, by tą cechą wyróżnić się na przecież niełatwym rynku. Opti Way, nowoczesne biuro rachunkowe, to dziś zaprzeczenie tradycyjnego wizerunku księgowości ze starterami, stertami dokumentów, teczek, kalkulatorów i pochylonych nad nimi pracowników. Opti Way prowadzi tradycyjną działalność rachunkowo-księgową, ale także doradztwo podatkowe, doradztwo w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej, zarządzania oraz działalność administracyjną wraz z obsługą biura. Firma oferuje również księgowość internetową. Stosowane rozwiązania internetowe dają klientom dostęp do wszystkich danych i statystyk dotyczących ich firm, niezależnie od miejsca przebywania. Biuro Opti Way gwarantuje bezpieczeństwo danych i odpowiednie również systemy szyfrujące. Oferując kompleksową obsługę klienta, biuro Justyny Kowalczyk współpracuje z doradcami podatkowymi, radcami prawnymi, biegłymi rewidentami, adwokatami. Świadczy także usługi w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, a także finansów. Starając się wypełnić swą misję dobrej współpracy z przedsiębiorcami, Opti Way oferuje bezpłatne konsultacje z księgową w formie spotkania w biurze lub też poprzez czat z komputerem, no po prostu. Justyna Kowalczyk zapewnia, że nie zamierza spocząć na laurach i już przygotowuje kolejne nowoczesne usługi. Czekamy zatem na nowe rozwiązania w tej dziedzinie, a tutaj już zapraszamy panią Justynę Kowalczyk. Zapraszamy bardzo serdecznie, zapraszamy nasze hostessy, zapraszamy panią marszałek, panią przewodniczącą, panią marszałek to zawsze tytuł honorowy, fanfary.
Właściwie to mógłbym powiedzieć Pani Justyno, że ja Pani, chyba wszyscy tutaj życzymy tego, żeby ten nasz system i podatkowy, i w ogóle ta cała buchalteria związana z księgowością była po prostu łatwiejsza, bo naprawdę <clears throat> często się po prostu już gubimy. No dla Pani to dobrze, bo biuro oczywiście świadczy usługi, ale tych takich różnych niuansów jest coraz więcej. Justyna Rozbicka-Stanisław.